Ciao a tutti, nazywam się Alessandro i to jest eatalianissimo, czyli najbardziej włoskie przepisy. Wiem, wiem, dawno nie widzieliśmy się, nie? A dzisiaj mam specjalny składnik dla Was. Wiecie, co to jest? To jest migdał, a dzisiaj będziemy robili razem coś po toskańsku. Wiele razy widzieliście to w sklepie i zastanawialiście się, jak się robi. A dzisiaj będziemy robili razem cantucci. Zapraszam do gotowania, chodźcie ze mną. Do dzisiejszego gotowania potrzebujemy mąki, migdałów, skórki z pomarańczy, cukru, masła, jajek i sody oczyszczonej. Możemy też używać proszek do pieczenia zamiast sody oczyszczonej bez problemu. Do miski dodajemy jajka i cukier i mieszamy, aż cukier się rozpuszcza. Dalej dodajemy trochę mąki i sodę oczyszczoną i znowu mieszamy. Teraz trzemy skórkę z pomarańczy, aby był zapach cytrusowy w naszych ciastach i mieszamy znowu. Dodajemy resztę mąki i zaczynamy ugniatać ciasto. Następnie dodajemy masło, które ma być miękkie, czyli nie bezpośrednio z lodówki, i znowu ugniatamy ciasto. Teraz ostatni składnik, nasze migdały. Ugniatamy ciasto, aby otrzymać jednolitą masę. Wsypiemy trochę mąki do blatu i podzielimy ciasto na 4 części.
Z każdej uformujemy wałek długi i wąski i układamy na wyłożonej papierem do pieczenia blasze, zachowując odstępy, bo ciasto rośnie, pamiętamy. Każdy wałek smarujemy roztrzepanym jajkiem. Ja nie miałem pędzelka i robiłem to palcem, jak moja babcia zrobiła. Działa, działa, wiadomo. Wkładamy blachę do piekarnika nagrzanego do 200 stopni i pieczemy około 20 minut. Kiedy ciasto już urośnie, wyjmujemy je i czekamy, aż ostygnie. Już czujecie, jak pachnie? Fantastyko! Następnie kroimy po ukosie na równy kawałek grubości około 1,5 cm. Kromki ułożymy na tej samej blasze. Wkładamy je do piekarnika na kolejne 20 minut, zmniejszając temperaturę piekarnika do 160 stopni. I to jest końcowy efekt. Cantucci, mamma mia! I co? Super, nie? Polecam cantucci namoczone w winie. Spróbujcie i zobaczcie, jak smakuje. We Włoszech tak my jemy. Oczywiście wszystkie składniki będą tutaj na dole. Jeżeli spodobało Ci się ten odcinek, subskrybuj mój kanał, palec do góry i zobaczymy się w następnym razem. Jak zwykle będą fajne włoskie przepisy. Ciao!